Cześć, witam na moim kanale Ja To Kręcę. Jesteśmy w parku Wiślicy. Park został odnowiony, a co najważniejsze, zostały zachowane wszystkie drzewa i to należy docenić. Zapraszam Was na wycieczkę rowerową. Rozpoczynamy ją w Ujściu Jezuickim. Tam przekraczamy granicę województwa małopolskiego i świętokrzyskiego. Będziemy przejeżdżać przez Nowy Korczyn, Wiślicę, Kazimierzę Wielką. Zapraszam do obejrzenia relacji z tej wycieczki rowerowej. Dojeżdżamy do przeprawy promowej w Ujściu Jezuickim, a przede wszystkim chcemy zobaczyć Dunajec, który wpada do Wisły. Jesteśmy w Ujściu Jezuickim. Jak Ujście Jezuickie, to przede wszystkim chcemy tu zobaczyć Dunajec, który wpada do Wisły i łączy się z nią. W Ujściu Jezuickim oczywiście jesteśmy teraz w miejscu, gdzie jest przeprawa promowa na drugą stronę i tam po drugiej stronie przywita nas pomnik marszałka Piłsudskiego, który w tym miejscu przeprawiał się z swoją wojskiem. Na terenie tego Ujścia Jezuickiego znajduje się również pomnik. Mijaliśmy go po drodze, upamiętniający bohaterów drugiej wojny światowej, a wcześniej z okresu pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset piętnastym roku w wojskach austriacko-węgierskich walczyli, walczyła ludność narodowości chorwackiej, która tu poginęła, i też władze upamiętnili to wydarzenie, fundując pomnik i dbając o cmentarz tej ludności. Ogólnie plan na dzisiaj jest taki, żeby przejechać na rowerach osiemdziesiąt kilometrów Minąć dwa razy Wisłę, raz Dunajec, poznać te trasy. Cały ten plan opracował Michał. Cześć Michał. Opowiedz może parę słów o tym planach naszych na dzisiaj.
Cześć. Zaczęliśmy dopiero, także to jest początek trasy, ale też tu będziemy kończyć. Tylko będziemy kończyć mniej więcej po tamtej stronie, czyli będziemy bardzo blisko tego miejsca, w którym się znajdujemy, tylko po drugiej stronie będziemy tak jakby między tymi widłami Wisły i Dunajca, bo będziemy po stronie południowej Wisły, czyli bardziej z tamtej strony, ale od strony zachodniej. Dunajec jak płynie z północy na południe, tam jest zachód, czyli będziemy tak mniej więcej jak tutaj jest to połączenie między Wisłą a, a Dunajcem, będzie się tak rozszerzać i my będziemy właśnie na tym cyplu. Tak będziemy kończyć tą, tą całą pętelkę, a pętelka będzie miała ponad osiemdziesiąt kilometrów.
No to jest to wyzwanie dla nas na dzień dzisiejszy. W takim razie ruszamy w drogę. Docieramy do Nowego Korczyna.
Jesteśmy w gminie Solec, która słynie z pięknych figurek chrześcijańskich. Jest, jesteśmy w Strążyskach. To jest figura Chrystusa Frasobliwego, jedna z najpiękniejszych w tej gminie. W tamtą stronę jest Busko-Zdrój, całkiem niedaleko. A my jedziemy dalej, będziemy przejeżdżać groblą pomiędzy Marianem a Hetmanem.
Grobla jest to wał ziemny zatrzymujący i utrzymujący wodę w sztucznym zbiorniku, na przykład stawie, kanale. My jesteśmy na grobli pomiędzy dwoma stawami. Wiślica to piękne, zaciszne dziś miasteczko, leżące nad Nidą na pięknym Ponidziu. Przez rok cieszące się jako najmniejsze miasto w Polsce, bo w pierwszą rocznicę odzyskania praw miejskich zdetronizował ją Opatowiec, mający trzysta mieszkańców, to dwustu mniej niż ma Wiślica. Ale nie zawsze tak było.
Należy mieć wyobraźnię i zobaczyć na tym terenie starodawne miasto z domami, ulicami, studniami. Sześć, siedem wieków wstecz Wiślica była sporym i zamożnym miastem leżącym na szlaku handlowym z Krakowa i Pragi na Ruś Kijowską. Grodzisko w Wiślicy powstało najprawdopodobniej w jedenastym wieku. Jest w kształcie owalnego trójkąta, a jego zadaniem było strzec osady wiślickiej i kontrolowanie szlaku handlowego. W bonusie grodziska mamy skałę gipsową. Tak wyglądały skały na tych terenach i są one do dzisiaj. Wracając do miasteczka, mijamy Psią Górkę. Z tym miejscem wiąże się historia skandalu obyczajowego, jaki wybuchł w tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku. Jak jesteście go ciekawi, to poczytajcie o nim w internecie. W krajobrazie Wiślicy dominuje kolegiata, Kościół Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Obok jest dzwonnica i dom Długosza. Kolegiatę ufundował Kazimierz Wielki. Nie zrobił tego z miłości do Boga, to była pokuta za zamordowanie księdza. Na południowej ścianie kolegiaty umieszczona jest tablica ufundowana przez Jana Długosza, przedstawiająca Kazimierza Wielkiego na klęczkach, Madonnę z Dzieciątkiem oraz biskupa pilnującego, aby król się nie rozmyślił. W północnej ścianie kolegiaty znajduje się okno, dziś zamurowane, z którego ogłoszono statuty wiślickie.
Bazylika dwunawowa. Sklepienie podtrzymują trzy filary. Ciekawe, bo jak się wchodzi, pośrodku stojący filar zasłania widok ołtarza i wnętrza kościoła. W ołtarzu dominuje rzeźba Madonny tak zwanej Łokietkowej, ponieważ król Łokietek przyjeżdżał tutaj i się modlił przed wyprawami o powodzenie w swoich wyprawach. W czasie takich jednych z modlitw przysnął i dostał objawienia, że Matka Boska pobłogosławiła go i mówiła mu: jedź i zwyciężaj. I od tamtej pory Madonna jest nazywana w tym kościele Matką Boską Łokietkową.
Pod samotnym drzewem kolejna figura Jezusa Fasolowego. Samotne drzewo wyrosłe na niegdysiejszym kurhanie. A widaki przedstawiają się takie. Tam by było widać Tatry. Przed miesiącem przejrzystość była taka, że było widać. Całe kilometry przed nami. Jedynie samotni kolarze zdobywają szczyt. Chcą się wspiąć na te wyżyny.
A z kufla porządnie.
I jeszcze jest to browar po Nidzie. A jesteśmy nad Nidą, przejeżdżaliśmy dwa razy co najmniej.
Tak jest, jesteśmy nad Nidą, to browar z tego regionu. Zasłużyliśmy na taki posiłek, obiadek w Kazimierzy Wielkiej. Chwila przerwy i będziemy dalej kierować się na naszym szlaku rowerowym.
Restauracja Komoda Smaku sprawdziła się jak na szlaku rowerowym. Zjedliśmy smacznie i ruszamy w dalszą drogę. Komoda Smaku polecam. Kazimierza Wielka. Co warto zobaczyć? Na pewno Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego, baszta z końca dziewiętnastego wieku, figura świętego Rocha, przed którą się właśnie znajduje. Baszta zwana Okrąglakiem została zbudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Przejeżdżamy przez miejscowość Odonów i tutaj znajduje się dwór, który postanawiamy sobie zobaczyć i wam pokazać.
Jest to dwór rodzinny Postawka von Löwenstern.
O, proszę bardzo. I w takim oto zacienionym, przyjemnym miejscu wśród zieleni, jak nam tutaj objaśnił, nie wiem czy właściciel, czy pracownik, ale tak to wygląda. Jeżeli ktoś by chciał zorganizować wesele, przyjęcie okolicznościowe, to może skorzystać. Przypomnę, dwór w Odonowie. Jakby co, to Koszyce.
Ostatni prom odpływa o dwudziestej. Załapaliśmy się prawie że na sam koniec.